Cześć, witajcie. Przed nami czterdziesty ósmy rajd Świdnicki-KRAUSE. W tym roku nie możemy z Wami spotkać się na żywo konfer- na konferencji prasowej, więc organizatorzy rajdu poprosili nas o krótkie wypowiedzi przed rajdem zdalnie, więc kilka dni przed rajdem mamy możliwość nagrania dla Was tego wideo. Dla mnie start w rajdzie świdnickim Krause będzie nową rzeczą, bo jest to mój dopiero trzeci start w Mistrzostwach Polski w życiu. Będę pierwszy raz startował na rajdzie świdnickim w tym roku. Ostatni raz byłem na tych odcinkach osiem lat temu jako kibic rajdowy, więc e, zmieniło się <laughs> trochę od tego czasu i cieszę się, że po ośmiu latach mogę wrócić na te odcinki, ale już w roli zawodnika. E, w tym roku dużo rzeczy dla mnie jest, że tak powiem, nowych, ale postaram się z rajdu na rajd jechać coraz szybciej. Mam nadzieję, że na rajdzie świdnickim pojedziemy jeszcze lepszym tempem niż na rajdzie Śląska. Mam fantastyczny zespół, fantastycznych ludzi, super szybkie auto, chyba jednego z najlepszych pilotów w Polsce, czyli Jarka Barana, który daje mi dużo pewności w aucie. Dzięki niemu zrozumiałem dużo rzeczy odnośnie opisu rajdowego i, i tego całego rzemiosła. Staram się z rajdu na rajd uczyć nowych rzeczy i rozwijać swoje tempo, ale czy one będzie właściwe już na rajdzie świdnickim, zobaczymy. Chciałbym z każdym kilometrem przejechanym jechać coraz szybciej, więc e, trzymajcie za nas kciuki. Cieszę się, że będę mógł Was zobaczyć na odcinkach i będziecie pewnie dopingować dla wielu zawodników i będę mógł też widzieć Waszą obecność na odcinkach rajdowych. Więc do zobaczenia, trzymajcie się, widzimy się na odcinkach wokół Świdnicy za kilka dni.